Witam wszystkich, tu Hikomikos. Jeśli podoba wam się seria Zagrajmy w Pokemon Rumble Rush, daj suba, daj łapę w górę i wbij na Instagrama HKMKS. A my dzisiaj lecimy na kolejną wyspę, na kolejną wyprawę, spróbować złapać nowe Pokemony do naszego Pokédexu. Co nam wypadło? Wypadło nam miejsce... O, strefa Manectrica, nice. Co tu nam uda się złapać? Electivire'y i Manectriki, nice, zobaczcie. Nowy wpis Electrike'a. Jeśli byście się zastanawiali, jakby się pojawił jakiś dym za mną czy coś, to nic się nie pali. Po prostu odpaliłem kadzidełko, bo tutaj mole od sąsiadów mi wlatują, a nie chcę moli, żeby mi zjadły moje kolekcjonerskie pluszaki Pokémon na przykład, które tam gdzieś są na półce mojej. Byłaby to wielka strata. Ja i tak mam tutaj takie odpowiednie środki na nie. Czekaj, coś mi tu nie gra. To jest scena, to jest druga scena. Dobrze, to ten Pokémon będzie nasz. Zobaczcie. Na hita świecił się... O, jeszcze rzadki ten. Kamień, z którego będziemy mogli coś ciekawego wydobyć. Dobrze, dobrze. Takie rzeczy lubię. I tak, Electrike 99 CP. Electrike z Thunderfangiem. I tutaj Manectric z Bite'em. Spoko. Bardzo mało tych coinów wlatuje, ale kamienie, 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 kamienie to jest to, co obiecałem, że zrobię w tym odcinku. Także w tym odcinku robimy opening skrzynek, wszystkich skrzynek. Pierw wpakujmy, wiecie którą? Żadną. Odpakujmy wszystkie po kolei. Tutaj są nowe medale. Snappy i Fire, ok. Niech będzie. Rzadki, niech się tutaj nam otwiera. I ja zużyję swoich ticketów. Tikety na przyspieszenie otwierania. Niech będzie. Nawet wszystkie mogę zużyć, bo od 2 dni praktycznie nie używałem żadnych. To zrobię tak, że zostanie mi może z jeden, czy coś takiego. Albo zróbmy to tak. To wtedy na wieczór sobie zrobię kolejną dziesiątkę. Dobra. Kolejna skrzynka. Kolejny drop, niezły. Aura Sfera, Aura Tail, ok. Masa innych przedmiotów. Tutaj Arceus Family Plus to jest dobry drop, bo kurczę, to jest ostatnia szansa w sumie na ulepszenie tego Arceusa na level 5. Bo zauważyłem teraz, że już nie będą wypadały mi te same medale. To jest ostatnia szansa na... To jest w ogóle ostatni odcinek z takim otwieraniem skrzynek na kanale Hikomikos, gdzie można właśnie te medale do Arceusa trafić. No kurczę. Chociaż tyle, że te Arceus Family Plusy wpadają.
I rzadki tutaj jeszcze jeden. To jest właśnie w Pokemon Rumble Rush, że trzeba grać, trzeba grać na bieżąco, póki wszystkie rzeczy są dostępne, bo potem nie będzie. Tak samo jak sama gra zniknie za kilka tygodni ze sklepu. Jeszcze dzisiaj mamy możliwość stoczenia pojedynku Coin Rush, gdzie do zdobycia czeka na nas 140 tysięcy na wyzwanie Coin Rush Ultra Exclusive. Jest tutaj Milotic, Dragonite oraz Rhyperior. Nie mam niestety miejsca, dlatego muszę zrobić porządek w Pokemonach, także zróbmy to teraz, póki jeszcze jest możliwość. Wszystkie te giry do pozbycia, żeby potem móc zdobywać kolejne medale i upgrade'ować nasze Pokemony w drużynie, żeby stawały się coraz to potężniejsze i silniejsze. Dobrze, grapplerów będzie sporo, także tu mnie cieszy fakt, że będę mógł ulepszyć ten medal za momencik, już za chwileczkę. Dobra, transferujemy wszystkie, bo to i tak nam tu wiele nie zmieni. I tak wolę mieć ten jeden zawsze na Pokemonie do ulepszania, niż kilka rozbitych, słabszych medali. I tak większej ilości niż trzech nie używam. Dobra, zaznaczone 100, transfer, dziękuję. 300 upgrade kitów. Jeszcze tutaj te pozostałe, słabsze również sobie zostaną stransferowane. O! Tego nie wiedziałem, że rzadko się trafia ten Brownie. Fire i Rock do naszego Rozwaladosa. Fajne. Fajne jest to, że nauczyłem się w ostatnich odcinkach robić te skrzynki pod konkretny typ, bo przed każdą walką mamy możliwość wyboru, gdzie chcemy polecieć i często w powtórkach pod daily stage'ami mamy możliwość robienia pojedynków z wybranymi typami Pokemonów, dzięki czemu dostaniemy konkretne typy medali na później. Dobra, walczymy. Mój telefon płonie. Mam nadzieję, że nie wybuchnie, bo to jest chińska bateria. A jak wybuchnie, to będzie przynajmniej wybuchowy odcinek. Czegoś takiego jeszcze na moim YouTubie nie było, żeby wybuchał telefon. Może jakbym się poparzył albo stracił rękę, to by było dużo wyświetleń. <laughs> Nie byłoby to zapewne przyjemne doznanie. O kurwa. Przepraszam. Wejdzie demonetyzacja, jeśli tego nie ocenzuruję. <laughs> Kurczę, już. Hiko. Piąta minuta. Cenzura. Bez kitu, muszę iść po notes i to zapisać, żebym nie zapomniał tego wyedytować. O nie, tak mi przykro. Naprawdę, jest mi przykro, że się nie udało. O nie, najgorzej.
Leć, leć, Hikomikosie, leć. Zobaczymy, zobaczymy, gdzie nas przeniesie. Wow, zobaczcie, kogo nam tutaj udało się złapać. Słana na dziko. Słana, po prostu Słana. Wtedy była trudniejszym Pokemonem do spotkania, a teraz jest ich tutaj pełno. Co jak co, ale muszę uważać, bo teraz YouTube wprowadził takie ograniczenia na przykład co do reklamodawców, że trzeba oznaczać, jakie treści występują w filmie. Także konkretna cenzura musi wchodzić, jeśli chcemy mieć jakiekolwiek reklamy na filmach, nawet jeśli to są grosze. Bo jeśli oznaczymy potem źle nasz filmik na przykład, to tak jakby nasz kanał traci zaufanie wśród partnerów i wśród YouTube'a i wtedy na przykład każdy film musi być ręcznie sprawdzany, a tego byśmy nie chcieli. A jeśli będę dobrze oznaczał swoje filmy, że na przykład jest dobre oznaczenie, jest dobre coś tam, to będę mógł sam decydować o tym i tutaj szybciej moje filmy będą weryfikowane. Na takiej zasadzie to działa, czy coś takiego. Na live jest wszystko dozwolone, bo wiadomo, bawimy się na live'ach trochę inaczej niż normalnie. Dzieje się też więcej. O, Litten! Litten jest spoko Pokemonem. Ja pamiętam, jak Pyroar, jego ewolucja, na pre-release Pokémon Flashfire, to byłem wtedy na turnieju w Czechach. W czeskim Cieszynie, czy jeszcze jakieś inne to miasto było, nie pamiętam, jak się nazywało, ale byłem wtedy z chłopakami na turnieju i fajnie z Czechami udało nam się pograć na tym turnieju. Wtedy poznałem sporo osób i od razu na hita ten Pokémon schodzi. Spoko. Co mamy nowego? Litleo, Liteo, nie Litten, co ja powiedziałem? Litleo i Magcargo, nowe Pokémony do naszego kompletu, fajnie. Spoko, cieszy mnie fakt oraz do tego kamień. Także nice. Magnemite, jedziesz. Ziu. No i ale urwał. Ja bym wolał te rzadsze kamienie teraz pozdobywać niż te zwykłe. Wejdźmy sobie dlatego w nasze podróże. I z czego ten rzadki wypadł? Czy on nie wypadł z tego przypadkiem? Nie. Znaczy z Bibarela tu mamy wszystkie i tu mamy wszystkie. A w Daily Stages już sobie zrobiliśmy to. W takim razie polećmy Wiecie co? Wróćmy się i na te balony polećmy, co tutaj tak krążą na naszej mapie. Tu mamy... Fennekin'a. Tak? Ewolucję. BRAIXIEN. Nice. Dobry Pokémon. Litwiki! Właśnie, Litwika będę miał. Do kompletu, chcę go mieć. Jest jeden Litwick. Będę miał figurkę i w grze, także dajesz Litwick. To jest w ogóle figurka, chyba w poprzednim filmiku mówiłem, z gry Pokemon Rumble na konsolę Nintendo Wii. I na konsolę Nintendo Wii U grałem sobie właśnie w Pokemon Rumble. Tak samo na Wii. Ale to było jedynie na live'ach. Jedynie na live'ach z Nintendo. Nie wiem, czy ktoś pamięta z was takie akcje. Bo to się bardzo rzadko pojawiały. Kilka lat temu na kanale Hikomikos. Fennekin, a BRAIXIEN czy siądzie? Siądzie. Nice. Nowy wpis dla nas? Tak, 91 CP. Słaby, ale ważne, że taki. Dobra. Litwick. Nice. No dosłownie, kanciasty taki sam. Taki sam. Śmieszek pocieszny. No i BRAIXIEN z returnem, bardzo słabym atakiem, bo tylko jednogwiazdkowym. Także niewiele on wnosi do mojej rozgrywki teraz. Kolejne dwa balony latają. Zobaczmy, co tam będzie z tych balonów. Łączenie, łączenie, łączenie. I Binacle? Binacula też chyba nie mam, wiecie. Zawalczymy sobie z Binacle. Alomomola. Alomomoli też nie miałem. Nowy Pokémon 134 CP. Wszystkie Pokémony roznosimy na hita. Dobra, to jest ten Binacle, tak? To go tutaj ciosem potężnym Arceusa spróbujemy załatwić. A kogo nam złapało? Almomole. A ja chciałem tego drugiego. No to trudno się mówi. Naszym bossem będą Bibaryle. To słabo. Bibaryle i Binacle to tak średnio bym powiedział. I teraz na dobitkę. Bang. 20 tysięcy obrażeń. I siądzie? Nie, ale dał kamienia chociaż. Lepszy ryc niż nic. Dobra, Alomomola, Alomomola, Bibarel. I znowu Magnemite się męczy. Będę musiał powyrzucać trochę tych kamieni niepotrzebnych, zbędnych, które zajmują miejsce. Tu mam jeszcze, zobaczcie, nie Pachirisu, tylko Emolgę. Tam na górze, jeśli by się udało w nią trafić, jest jaskinia Emolgi. To jest właśnie to, na czym nam zależało i teraz lecimy do jaskini Emolgi. Pachirisu mamy na powitanie. Jeden jeszcze świecący, także jakiś dobry atak teoretycznie.
Dobra, przelecimy to szybciej, bo już tak mi się nie chce z tymi Pokemonami walczyć. Chociaż może powinienem do questów toczyć te walki. O, Magnemite. O, jest Emolga i Pachirisu ich bronią. Latająca wiewiórka, a ona będzie moja, bo już widzę, że jest osłabiona. W sensie z gwiazdkami, to znaczy, że raczej siądzie. Oczywiście, że tak. Jeszcze rzadki kamień. Emolga 113 CP. Dobrze jest. Co mamy jako nasze nagrody? Pachirisu, Pachirisu, Emolga z Shockwave'em trzygwiazdkowym oraz 39 coinsów, piórko i kamień, który tutaj Magnemite nam zaniesie do rozpakowania, z którego będzie jakaś ciekawa, interesująca skrzynka. Dobra. Tournament dzisiaj zaliczone. Jeszcze możemy stoczyć kolejne pojedynki na naszej wyspie. Tu już odblokowaliśmy, bo złapaliśmy 20 wymaganych Pokemonów, także stoczmy pojedynek z Lampentem. Kolejny boss. 60 sekund na pokonanie go. Najpierw Litwiki sobie rozwalimy, chociaż w sumie nie jest to wymagane, żeby rozwalać te Pokemony dookoła. Możemy konkretnie od razu uderzyć w bossa. Tutaj i tak tylko monetki są do zdobycia i diamenciki z naszego questa. Oczywiście jeśli będziemy walczyć Pokemonem, którego udało nam się złapać na wyspie, wtedy odblokujemy więcej tych bonusów. Dobra, lecimy. Kolejne Pokemony. I kolejne Pokemony pojawiają wtedy nam się na mapie, dlatego trzeba jak najwięcej tych pierwszych poziomowych plansz odblokować sobie, bo wtedy tym więcej rzadkich Pokemonów będzie nam się pojawiało na mapie. I cyk. Póki co wezmę, będę używał naszego Rozwaladosa, żeby tutaj porozwalał trochę tych Pokemonów. Trochę pouzupełniam sobie diamencików i może, ale to może, kupię, jak będzie jakaś fajna legenda, to kupię dostęp do tych specjalnych, jak mamy tutaj Daily Stages, to tam się pojawiają takie legendy. Jakby była legenda Yveltala albo Xerneasa, to wtedy na pewno bym kupił, gdyby tutaj było za 300 diamentów do kupienia. To jest takie gwarantowane, że wtedy idę i kupuję. Najpierw jeszcze polecimy na balon. Emolga ponownie, no to już była, bo udało nam się mu złapać, ale to nic nie szkodzi, żeby spróbować jeszcze raz stoczyć tutaj pojedynki z tymi Pokemonami. Tutaj towarzysz Pokemon jest Rattata, która nam pomaga w tym pojedynku.
Dobrze, rozwalone. I Emolga, i Pachirisu. Dobra, to na hita poproszę. Dziękuję. Ten cios Arceusa jest silny, już go tak wykoksiłem. A właśnie, po otwarciu skrzynek nie zauważyłem, nie udaliśmy się do ulepszarki. Możemy ulepszyć nasze medale. Tutaj te wszystkie słabe kamienie trzeba wyrzucać, bo one nic tam nie wniosą do gry. Oprócz słabych kamieni i słabych itemków. Także zbieramy rzadkie i wbijamy tutaj do upgrade'ów. Arceus, czy nam wystarczy na ulepszenie ostateczne? Tak jest, za 50 tysięcy ostatni raz możemy ulepszyć i jest max ulepszenia zdobyte. Tu nam brakuje do Rhyperiora, już chyba nie będziemy mieli możliwości. Do Greninja nam wystarczy na raz. W sumie teraz jest tutaj Froakie i Greninja, bo jest ta wyspa Greninja. To wydaje mi się, że dobrym motywem będzie, jeśli Greninja takiego sobie złapiemy i ulepszymy. Luxraya Plus tutaj nam nie udało się ulepszyć na piąty poziom, bo brakuje nam połowy, czyli z 24 upgrade kitów nam brakuje, z 60. Do Lucario nam wystarczy. Tutaj mamy masę coinów, także bez problemu możemy wydać i raz, i dwa, nawet na podwójne ulepszenie. A na Shaymina też nas stać za 50 tysięcy, również możemy ulepszyć. Także efektywność wzrasta. Przejdźmy do naszego grapplera, gdzie nam brakuje 10 upgrade kitów. To nie możemy na chwilę obecną z niego skorzystać. Ale Charge Boost już można ulepszyć na 10 level, już jest efektywność 500. Nice. Lobbera też możemy ulepszyć na efektywność o 50, czyli z 450 na 500. I jeszcze te ataki typów Pokemonów. Tu bym ulepszył Snorlaxa, czyli Normal Move Plus. Mam na Snorlaxie, bo Snorlaxa dostałem z tych zadań codziennych, co nie? Ojoj. Misklik. Kliknąłem usuń. Niechcący. Aha, że zdjąłem tylko z Pokemona. Nie, to dobrze, bo już się bałem, że usunąłem ten przedmiot, którego nie chciałem. Uff, dobra. To teraz jeszcze Snappy. Tutaj 570 potrzeba, to już będę mógł zrobić dopiero w kolejnym odcinku, jak pozbieram sobie trochę z tych challenge'y. Zobaczcie, na wyspie pojawiło się więcej Pokemonów, dzięki temu, że zacząłem odblokowywać wszystkie te tutaj z pojedynków. A jestem dopiero przy nodze, bo to jest gdzieś tak z piąta plansza, dlatego to słabo się prezentuje na chwilę obecną. Tutaj te Pokemony na hita, proszę bardzo, i cyk. Dobrze jest mieć takiego kozaka. 14 sekund poszło.
Fajnie, bo plus 8 diamentów jest za każdy z tych wyzwań, czyli jeszcze tak po 8, jak złapię jakiegoś dobrego Pokemona z tej wyspy. Czyli z wyspy Greninja. Dobra, chcę kolejne Pokemony, chcę odblokowywać planszę. Nice. Walczymy. Bo im więcej teraz zrobię, to potem będzie łatwiej mi toczyć te pojedynki wszystkie. Dobra, cyk, cyk. Jeszcze te dookoła rozsypiemy. Masz. Kolejna plansza załatwiona. I siedzi. Dobra, widzicie, plansza się powiększa. Już nie jest to tylko noga Greninja, tylko coś więcej. I pierwszy Avalanche. W ogóle ten kamień jest tak brzydki. Avalugg, nie Avalanche. Avalanche to jest jeden z ataków, który może poznać ten Pokémon, z tego co pamiętam. Avalugg jest tak jakby skała ucięta, albo właściwie góra odwrócona do góry nogami. O, teraz chociaż trzeba się przyłożyć do bossów. Trzeba ich chyba 2 czy 3 razy uderzyć. Dobra, plus 8, plus 8. Zaraz będzie 300, czyli jak już zdobędę 300, to będę mógł stoczyć ten pojedynek z legendą. Ja pamiętam, że w pierwszym sezonie mojej serii zagrajmy w Pokemon Rumble Rush, to było tak, że wydałem pieniądze na Darkrai'a i chyba właśnie Dialgę. Do tej pory mam te Pokemony, bo nie stransferuję ich. To będzie taka moja pamiątka. Dobra, żeby zawalczyć z naszym lodowym bossem, jakim jest Aurorus, trzeba mieć zdobytych 12 Pokemonów, a ja mam zdobytych 20. Także tutaj też nie robi mi to żadnego problemu. Ale problemy robi obraz z gry, za co was przepraszam. Dobra, DPS 1300.
Kolejnym bossem jest... Co to jest? To jest Kyurem. Ło, to ja chcę Kyurema. Jak stoczę teraz pojedynek z Kyuremem, to znaczy, że Kyurem będzie pojawiał się na mapie. A ja chcę Kyurema, bo Kyurem jest bardzo pożądanym Pokemonem przez graczy. Wow. Chcę tego Pokemona, chcę tego Pokemona. Lol, ale on wygląda potężnie. Dajesz, Arceus. Jestem ciekaw, czy teraz będzie on na mapie. Ale tego dowiecie się w kolejnym odcinku Zagrajmy w Pokemon Rumble Rush. Bo teraz zachęcam was do zostawienia suba na kanale i łapkę w górę. A naszym kolejnym Pokemonem do pokonania będzie Noibat. Miałem kiedyś Noibata w wersji Shiny. Właściwie do tej pory mam na mojej konsoli Nintendo 3DS, w którym sobie gram potajemnie nocami. To jest ten 3DS z nagrywarką. To co? Zaraz zobaczymy, czy jest Greninja w kolejnym odcinku. Jeszcze musimy złapać Awaluga, żeby móc stoczyć pojedynek z tym Noibatem. Dlatego żegnam się z wami, widzimy się w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Pokemon Rumble Rush. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.